Hej widzowie, bo moi rodzice i siostra, wiecie gdzie poszli? Do sklepu poszli. Ja jestem sam w hotelu dostałem i wam pokażę mój hotel jak wygląda. Hej widzowie, bo, bo jest godzina dziewiąta trzydzieści jeden, a wstałem o godzinie ósmej. Hej widzowie, wiecie, wiecie co robię, co robimy jutro? Już jest koniec wakacji. Już, wjeżdż, już wjeżdżamy autem z Chorwacji i jedziemy do Polski. Do swoich domów. Do swojego domu jedziemy. No, hej, hej widzowie, bo jutro już jest koniec wakacji. Jutro już jedziemy do domu, do Polski jedziemy. Z Chorwacji do Polski jedziemy. Bo już jest koniec wakacji. Jutro już jedziemy. Ale dopóki nie jadę z Chorwacji, z tego hotelu, to wam pokażę, jak wygląda. Widzicie? Tak wygląda to wszystko. Tutaj jest ubikacja, widzicie? Dobra, ubikację już całą pokazałem, jak wygląda w tym hotelu. Ubikacja, pokażę cały hotel, jak wygląda. Widzicie? Tak wygląda to wszystko. Tutaj jest łóżko. Idę pokazać balkon, jak wygląda. Idziemy na balkon.
No
Ja Tutaj
Bo już była w
.
Hej widzowie, wszystko wam pokazałem. To ja czekam na rodziców i na siostrę, czekamy. Chodź, chodźcie. Będziemy czekać na siostrę i na rodziców, okej, no. Hej widzowie, bo wam pokazałem wam hotel, jak wygląda nasz hotel. I teraz idziemy na plażę. Jest godzina już dziesiąta pięćdziesiąt i idziemy na plażę. Hej, bo dzisiaj nie idziemy, nie idziemy autem na tamtą plażę, tam gdzie jest ta restauracja, do której się idzie dwadzieścia minut. Wiecie dlaczego nie idziemy tam? Bo nie mamy czasu, bo, musi, bo musimy się spakować na jutro. Musimy posprzątać hotel i wszystko. I, ale idziemy tutaj na plażę. Się wykąpać. Wykąpię się w morzu przynajmniej. Chodźcie z nami.
Oj, якраз telefon.